Z profili szachowych na Facebooku, które moim zdaniem warto śledzić, na pewno jest To nie ściema, łysy robi GMA. Jest to satyryczna strona Kamila Plichty, znanego komentatora i autora. Kamil na ogół porusza tematy żartobliwe, natomiast tym razem wziął na tapet temat bardzo poważny, ponieważ osobę pana Piotra Kaczorowskiego. Dla tych z was, którzy nie wiedzą, choć jest to trudne, jeśli śledzicie ten kanał, pan Piotr ma swój własny kanał na YouTubie o nazwie Szachowy Uniwersytet. Pomimo tego, że kanał ma ponad 170 tysięcy subskrypcji, czyli jest chyba nadal największym kanałem na polskim YouTubie, pan Piotr tworzy raczej niszowy, bardzo nieszkodliwy content. Pokazuje tam na ogół jakieś stare partie, możemy tutaj zobaczyć. Wyświetleń wiele nie ma, na ogół to są partie Botwinnik, Fischer, czasami na temat jakiegoś debiutu. No, wydaje się, że jest to absolutnie nieszkodliwe, patrząc po same tytuły moglibyśmy stwierdzić, miły starszy pan nagrywa sobie na YouTube'a, komu to może przeszkadzać. Natomiast jeśli ktoś zna trochę bliżej twórczość pana Piotra i śledzi więcej jego kanał, to wie, że tak dobrze niestety nie jest. Wydaje mi się, że pan Piotr dał się poznać swoje prawdziwe oblicze, kiedy tworzył taką serię, która się nazywa Szkolenie od zera szalonego youtubera. O co w tym chodzi? Pan Piotr nagrywa filmiki, w których komentuje inne nagrania szachowych twórców, raczej z Polski. Zdarzyła się jakaś dziewczyna z Rosji, no akurat ja rosyjskiego nie znam, to się nie wypowiem. No i tutaj nagrał na temat naprawdę wielu osób. Akurat mam odpalony filmik Mateusza Kołosowskiego, ale jeśli się przyjrzymy, to poza Mateuszem był również Michał Kanarkiewicz, był również Dawid Czerw, był nawet filmik na mój temat i w sumie z tego powodu w ogóle dowiedziałem się o istnieniu osoby pana Piotra. Pomimo tego, że pan Piotr na swoim filmiku mówił, że kojarzy mnie z czasów juniorskich, jak i kojarzy moją mamę, to zarówno ja, jak i moja mama nie kojarzyliśmy pana Piotra, więc no była to dla mnie postać anonimowa, natomiast już nie jest. No i na czym ta seria polega? Czy jest to szkolenie, tak jak to sam pan Piotr nazywa? Czy tutaj jest przekazywana jakakolwiek wiedza? Tych filmików jest naprawdę wiele. Ja kiedyś nawet na swoim kanale odnosiłem się do tego, który pan Kaczorowski nagrał na mój temat. Nie chciało mi się go nawet w tym momencie szukać. Jak pogrzebiecie wystarczająco głęboko na kanale Szachowy Uniwersytet, to powinniście znaleźć. Ogólnie to są de facto Filmy hejterskie, tak moim zdaniem powinniśmy to nazwać. Pan Piotr głównie w tych filmikach pokazuje swoje wybujałe ego, pokazuje, że ten szachista czy inny nie potrafi w jego oczach grać w szachy, że pan Piotr stawia się tutaj w roli autorytetu i dyskredytuje wiedzę tych szachistów. No, chyba najzabawniejsze było to, jak nagrywałem ten filmik z Michałem i pan Piotr zaczął de facto wyśmiewać to, że mieliśmy napisane GM i FM. Nie wiem, czy pan Piotr świadomie udawał, że nie wie, co to znaczy, czy po prostu nie był w stanie się pogodzić z tym, że dwóch w jego oczach dzieciaków może grać w szachy od niego lepiej. W sumie to prawdopodobnie grałem w szachy od pana Piotra lepiej, jak miałem, nie wiem, z 13 lat, no ale cóż, może to pana Piotra boleć. No i pan Piotr, pamiętam, ja wtedy zostałem określony jako groźny mistrz, bo GM, Michał został określony jako fajny mistrz, no i w sumie zapisało się to na kartach chyba mojego community, no ale może sprawdźmy w ogóle, co tak naprawdę pan Piotr sam reprezentuje. Możemy zobaczyć jego kanał, jego profil na Szachy w Polsce, również jego Wikipedię. Wikipedię ma dość rozległą. Kiedyś nawet było dochodzenie, jak zobaczycie historię edycji tej Wikipedii, jestem w 100% przekonany, że pan Piotr Kaczorowski pisał ją sam, bo podpunkty o tym, jak to jest wybitnym szkoleniowcem, wybitnym szachistą i wybitnym brydżystą, wydaje mi się, że tylko on mógłby napisać, bo chyba nikt w szachach w środowisku szachowym nie uważa go za wybitnego, ale o tym później. No, możemy zobaczyć, pan Piotr tutaj jest trenerem, urodzony w roku 58, jakieś tam osiągnięcia. Jego rankingu akurat tutaj, jest pokazany jego ranking najwyższy, miał kiedyś 2255, to był jego pik. W tym momencie, jeśli dobrze pamiętam, to ma ranking tam coś pomiędzy 2000 a 2100. No i cóż, no pan Piotr Kaczorowski, jeśli spojrzymy na ten ranking, no to de facto większość szachowych twórców internetowych jest po prostu od pana Piotra lepsza, no nie oszukujmy się. Tomek Jaskółka miał na pewno wyższy ranking od pana Piotra, Dawid Czerw tak samo, no już nie mówię o tym, jak komentował, nie wiem, czy to Mateusza Kołosowskiego filmik, czy mój, no to no pan Piotr nie jest autorytetem szachowym, powiedzmy sobie to wprost, natomiast bardzo lubił właśnie nagrywać takie filmiki, w których będzie dyskredytował innych szachistów. Ale de facto, no pan Piotr, tworząc te filmiki, każdy de facto widział, nawet po sposobie wysławiania się pana Piotra, że no nie jest to do końca osoba poważna, bardzo możliwe, że jest to jakaś osoba z zaburzeniami. Kiedyś nawet przeszło mi przez myśl, żeby na temat pana Piotra nagrać filmik, ale w sumie nie chciało mi się, jakby pan Piotr nie jest na tyle ważną osobą w moim życiu, żebym dedykował dla niego filmik, przynajmniej wtedy tak uważałem, ale okazało się, że pan Piotr, że na tym lista grzechów pana Piotra się nie kończy. Nie jest on tylko internetowym pieniaczem przepełnionym zawiścią do zawodników lepszych od niego, ale również, co akurat wiedziałem, jest działaczem na terenie ogólnie szeroko rozumianego regionu Warszawy i okolic. No i ja akurat wiedziałem, że pan Piotr jakoś tam się udziela. Nawet kiedy pan Piotr nagrał na mój temat filmik, to zapytałem kilku szachistów z Warszawy i okolic na temat osoby pana Piotra. Co zabawne, nikt chyba nie wypowiedział się na jego temat pozytywnie i od jednej osoby na moje pytanie, czy zna pana Piotra, <laughs> powiedziała mi, niestety znam, więc no jest to pewne świadectwo na temat tego, jaką opinię sobie pan Piotr wyrobił w szachowym środowisku. No ale czym pan Piotr tym razem zawinił? Tego się możemy dowiedzieć z postu właśnie wcześniej, na samym początku wspomnianego Kamila Plichty. Na początek zobaczmy komentarz samego Kamila. O proszę, w latach 90. pan Piotr Kaczorowski stracił uprawnienie sędziowskie i organizacyjne za organizowanie lewych turniejów. No i ja akurat o tym wiedziałem, bo nawet jak się wejdzie w CR Polskiego Związku Szachowego, no to możemy zobaczyć, że pan Piotr kiedyś miał uprawnienia sędziowskie, później ich nie miał i w kuluarach akurat wszyscy wiedzieli, że po prostu pan Piotr robił kiedyś, nie wiem, czy lewe turnieje, czy jeden lewy turniej, no ale te uprawnienia mu po prostu zabrali. Ale dlaczego w ogóle się teraz akurat o panu Piotrze zaczęło mówić? Możemy zobaczyć tutaj post pana Aleksandra Zbrzeznego, który brał udział w, jak tutaj możemy wyczytać, w Warszawskiej Olimpiady Młodzieży na terenie warszawskiej Pragi i jak ten turniej wyglądał. Organizowany właśnie przez pana Piotra. To jest warto wspomnieć. Turniej drużynowy. Gramy na 4 szachownicach. Komunikat przewidywał 7 rund systemem szwajcarskim. System szwajcarski, dla tych, co nie wiedzą, polega na tym, że mamy tabelę, jeśli to jest, załóżmy, nie wiem, 8 drużyn, to tabelę tniemy na pół, czyli mamy grupę 1-4 i grupę 5-8, jedynka gra z piątką, dwójka z szóstką i tak dalej. Czyli pierwszy z grupy wyższej gra z pierwszym z grupy niższej. Na tym polega Szwajcar i takim systemem miał się odbywać ten turniej. Startuje 8 drużyn, pytam sędziego o liczbę rund i dowiaduję się, że będą rundy 3. Proponuję kołówkę, nie ma na to czasu. To jest w sumie najzabawniejsza z mojej perspektywy jako szachisty część tego postu, ponieważ łatwiej jest zrobić kołówkę niż Szwajcara. Dlaczego? No bo przy systemie szwajcarskim za każdym razem, jak się skończy partia, to my musimy robić kojarzenia, no bo w Szwajcarze gra się mniej więcej przynajmniej z drużynami, czy też zawodnikami o takiej samej, albo przynajmniej podobnej liczbie punktów. A tutaj pan Piotr mu powiedział temu autorowi posta, że nie może być kołówki, bo na to nie ma czasu, kiedy akurat jeśli mamy 8 drużyn, to kołówka byłaby idealnie 7-rundowa, więc rund nawet nie byłoby więcej, a kołówkę jest organizować łatwiej. Dlaczego? Robimy kojarzenia na cały turniej na samym początku i de facto jedyne, co my jako organizatorzy musimy robić, to wpisywać wyniki i się nie pomylić. To jest jedyne wyzwanie, jakie byłoby przed panem Piotrem. No ale przejdźmy dalej do tego posta. Pytam, czemu tylko 3 rundy, skoro komunikat przewidywał 7, a sędzia odpowiada, że on pisał ten komunikat i on go interpretuje. No właśnie, tutaj jest bardzo ważne słowo interpretuje. Interpretacja polega na tym, że jeśli jest jakiś spór, no to wtedy organizator interpretuje, czyli on mówi, jaka jest wykładnia, jego zdaniem. Natomiast nie można siódemki interpretować jako trójkę. To tak nie działa. Bardzo często w ogóle organizatorzy tworzą taki zapis, że ostateczna decyzja na przykład należy do organizatora, albo w tym przypadku interpretacja. Takie rzeczy się nawet zdarzały, że na przykład organizator sobie zastrzegał prawo do zmniejszenia liczby rund, ale to już nie jest interpretacja, tylko to jest decyzja. Na przykład tak było na Mistrzostwach Polski w Łochowie niedawno, w grupie pań miało być 15 rund, ale nie było sensu robienia tak wielu przy tylu zawodniczkach, stwierdzili, że będzie 13. No to nie jest, to akurat nie była interpretacja, tylko taką podjęli decyzję i to jest okej, ale tutaj jeśli sam pan Piotr użył tego słowa, to akurat jest to też trochę kuriozalne. No ale dobrze, przejdźmy dalej. Okej, on tu rządzi, podaje skład drużyny, były dwie grupy, starsza klasy 7-8, młodsza klasy 4-6 i sugeruje, że podam kategorie i rankingi zawodników. Sędzia mówi, że to niepotrzebne, bo turniej nie jest na kategorię. Mówię, że skoro to Szwajcar, to trzeba uporządkować drużynę na liście startowej. Sędzia na to, że nie trzeba, on wylosuje numery. Losowanie numerów jest rzeczą powszechną. W kołówkach. Jak mamy system kołowy i tak każdy z każdym zagra, to wtedy się losuje numery, żeby od losu zależało to, czy będziemy mieli więcej białych, więcej czarnych, z kim będziemy grali białymi, a z kim czarnymi, jeśli i tak się wszyscy spotkamy. Ale w Szwajcarze to tak nie działa, bo układa się od najlepszego do najsłabszego i na podstawie tego się dzieli listę. W Szwajcarze nigdy nie dochodzi do takiej sytuacji, że w pierwszej rundzie gra najsłabsza drużyna z przed najsłabszą i najlepsza drużyna z przed najgorszą. To po prostu nie może zaistnieć. Właśnie na tym polega de facto Szwajcar. No ale pan Piotr miał inną interpretację, stwierdził sobie, że będziemy grali z losowanymi numerami startowymi. Mówię, ok, trzyrundowy Szwajcar z losowanymi numerami startowymi. Spoko. Odprawa techniczna. Sędzia mówi, by nie liczyć nieprawidłowych posunięć, że jak ktoś permanentnie będzie podstawiał króla pod szacha, to przerwie grę, a drugi nieprawidłowy nie przegrywa. To gramy według przepisów czy nie? Ogólnie ja akurat Tutaj to jest jedna z niewielu rzeczy, do których bym się sam nie przyczepił aż tak bardzo, bo jednak jeśli to jest turniej dla dzieci, to my możemy potraktować go trochę bardziej liberalnie, że jednak, no jeśli dziecko zrobi te drugie nieprawidłowe, no to żeby nawet mu nie robić przykrości. Najprawdopodobniej takie dziecko gra pierwszy turniej w życiu, to można się wykazać tą empatią i powiedzieć, że na przykład, nie wiem, w turnieju dzieci podejmuje decyzję, że to nie drugie, a trzecie, albo nawet czwarte nieprawidłowe przegrywa. No jakaś liczba nieprawidłowych musi być, to nie może być takie na zasadzie tam na oko, no ale zrobić tych nieprawidłowych więcej, żeby właśnie dzieciakom nie sprawiać przykrości. No ale wiadomo, dlaczego padły takie słowa? No ja mogę wam rzucić moją teorię. Oczywiście jest to po to, że w turniejach dzieci te nieprawidłowe zdarzają się dość często, no i się panu Piotrowi nie chciało, no widzowie, no wiecie jak to jest. Nie po to zrobił 3 rundy zamiast 7, żeby teraz podczas tych 3 rund jeszcze się przepracować i podejmować decyzję, czy było nieprawidłowe, czy nie. Jak było nieprawidłowe, to grajcie dalej. Można? Można. To tak jakby sędzia piłkarski powiedział, że będzie odwidzywał spalone, no tutaj jakaś analogia, to możemy sobie pominąć. Ruszamy do gry. Drużyna, której towarzysze ma pauzować. I teraz uwaga, drużyna ma pauzować. Drużyn jest 8. 8 jest parzyste, czyli nie ma pauzy. I jak to się stało, że ta pauza jednak jest? Sędzia zawodników, wskazując reprezentacją szkół miejsca, coś się nie zgadza. W młodszej grupie na liście startowej jedna z drużyn widnieje dwukrotnie. No to już wiemy, skąd się wzięła ta pauza. No jak było 8, a jedno się wpisało dwa razy, to nagle jest 9. No jak już jest 9, to jest i pauza. Sędzia naprawia błąd i usuwa reprezentację z tej szkoły z grupy starszej. Teraz się jeszcze bardziej nie zgadza. Do 4 razy sztuka. Po około 20 minutach udaje się wreszcie poprawnie skojarzyć pierwszą rundę i posadzić dzieci. Szczerze mówiąc, ciężko mi jest uwierzyć w to, że taki turniej da się organizować tak źle, będąc trzeźwym. Naprawdę. Jestem przekonany, że człowiek, który ma minimalne doświadczenie, nawet bez doświadczenia, jakbym wziął nie wiem, osobą, która oglądasz właśnie ten filmik, jestem w 100% przekonany, że udałoby ci się zorganizować turniej lepiej, sprawniej, bez tak wielu błędów, jak to zrobił pan Piotr. De facto jedyne, co trzeba zrobić, to wpisać nazwisko w tabelkę i trzymać się przepisów, które można przeczytać w tramwaju, jak się jedzie na stole gry. Więc no, dla niektórych akurat to i tak było za wiele. Teraz okazuje się, że liczą się punkty małe, a nie meczowe, co też jest no dość ciekawe, patrząc na to, jak wiele było tych interpretacji regulaminu, no to tutaj mamy kolejną nową interpretację, już tym razem małe punkty, a nie meczowe. Dla tych z was, którzy się zastanawiają, o co z tym chodzi, no jak wcześniej mówiłem o tym, że załóżmy jest wynik 2,5, 1,5, no to oczywiście możemy wpisać duże punkty, czyli że ta drużyna, co zrobiła 2,5, wygrała, a ta, co zrobiła 1,5, przegrała, albo liczyć właśnie dokładnie to 2,5 do 1,5, czyli wtedy dokładny wynik ma znaczenie.
Widziałem turnieje, które się odbywały jednym, jak i drugim sposobem. No de facto sędzia powinien przed turniejem w regulaminie napisać, jakim sposobem będą liczone punkty, no ale tutaj oczywiście wiadomo, że regulamin podlega interpretacjom. Jestem zdziwiony, ale ostatecznie jest to przywilej organizatora, interpretacja regulaminu. Wydaje mi się, że słowo interpretacja to jest w ogóle słowo klucz w całym tym poście. Nikt nie mówi, że nie można go interpretować sprzecznie, błędnie albo dowolnie. No właśnie tutaj sprzecznie jest chyba najlepszym słowem. Ale dobrze, lecimy dalej, albo jakby to powiedział pan Piotr, lecim dalej. Ci z was, którzy oglądali kiedyś pana Piotra, wiedzą, o co chodzi. Turniej dobiega końca, jedna z drużyn, której towarzyszę, zajmuje trzecie miejsce, jak się dowiaduje, dzięki punktacji Buchholca, o której nie było mowy w komunikacie organizacyjnym. No dobra, interpretacja regulaminu, lecim dalej. Miały się liczyć punkty meczowe, małe, bezpośredni wynik, wynik na szachownicach, a ostatecznie dodatkowy mecz. Tak sobie przebiegły zawody. Pal licho punktację pomocniczą, ale jak można postanowić, że zagramy trzy rundy? Wydaje mi się to absurdalne. Ale jak postanowił sędzia? No właśnie. Zawodowy sędzia, pan Piotr Kaczorowski. Ex-zawodowy sędzia, bo zabrano mu uprawnienia. No i de facto to jest w ogóle powód, dla którego ten filmik powstał, ponieważ jak pan Piotr, zawsze wiedziałem, że no jest to w internecie taka osoba, która po prostu zrobi sobie trochę boomerskiego kontentu, raz na jakiś czas nagra jakiś obraźliwy filmik na temat jakiegoś szachisty. No de facto taka postać, wokół której można było, obok której można było przejść obojętnie. Nie wiedziałem, jak wyglądają jego filmy, jego turnieje, które organizuje. No już niestety wiem. Jest równie żałośnie jak na YouTubie. Tutaj wiele osób nawet skarżyło się na to, że to nie był jednorazowy przypadek, że tutaj Maciej Kowalec, który sam ma swój klub Spartę Białołękę, mówił o tym, że takie turnieje działy się w różnych turniejach Warszawy. Widziałem tutaj jakąś panią, która napisała, że w dzielnicy Wawer ten sam organizator, tutaj w domyśle pan Piotr, zorganizował również taki turniej, gdzie zamiast kołówki był Szwajcar, trzyrundowy, może to jest jakiś jego pomysł. No i co? De facto to tyle na temat pana Piotra. Jeśli ktoś z was nigdy nie obejrzał pana Piotra i nie chce mu nabijać wyświetleń, to zostawię na sam koniec. Filip Mazur wrzucił tutaj link na temat pana Piotra. Dostaniecie taki mały fragmencik tego, jakim zarówno człowiekiem, jak i szachistą jest pan Piotr. Zapraszam do oglądania.
Witam serdecznie. Tu mnie jeden widz prosił, żeby wytłumaczyć, że to jest mój ranking. Tak, to jest mój ranking 3333, a drugi prosił, żeby podać mój iloraz inteligencji. To mam pisane iloraz, kropeczka, int inteligencji i to jest mój iloraz inteligencji. Także tutaj jest bardzo ciekawy mat. Jest gotowy mat, ale goniec wiąże piona. Więc trzeba gońca odciągnąć. Odciągamy gońca z ofiarą hetmana, bo tu jest król w siatce matowej. Odciągamy obrońcę. Związanie znika i dajemy Maciusia. To jest poezja. To jest prawdziwa poezja szachu. A spróbujmy czarnymi dać mat. No czarnymi prosto. Można dać mata na wiele sposobów. Można hetmanem przyjść tu, tu. To najprościej w świecie. Musisz zasłonić hetmanem. Teraz możemy dać mata o takę, albo i nawet o takę. Hetman jest związany, nie może być. Dziękuję za uwagę.
No i tutaj ja pozostawię was z tym ilorazem inteligencji i rankingiem KCA. Dla tych z was, którzy nie wiedzą, KCA to jest Kaczorowski Chess Association, federacja szachowa, którą sobie sam wymyślił. To no, ma tam ranking 3333. To rankingowo jest... No, Magnus by się mógł przy nim schować. Iloraz inteligencji 333. Ciekawe, czy z testu Mensy, czy może też ma swoją federację <laughs> jak KCA. No i oczywiście, dlaczego pokazuję akurat ten filmik? No bo tutaj można by dużo pokazać filmików, w których pan Kaczorowski właśnie wykazuje się takim no, radykalnym oderwaniem od rzeczywistości, tak to bardzo ładnie nazwijmy. Natomiast oczywiście hetman E8, goniec A8, G4 to nie jest mat, bo następuje wbicie w przelocie. Gdyby ktoś z was chciał się trochę więcej na temat tego dowiedzieć, to polecam u Kamila Plichty już nawet powstał filmik na temat tego, dlaczego mat to nie jest. Zachęcam jeszcze raz, żebyście wpadli i zobaczyli stronę Kamila na Facebooku. Tutaj się możecie dowiedzieć właśnie już, jak Kamil to tłumaczy bardziej szachowo. Ja wam za dzisiaj bardzo dziękuję i do usłyszenia niedługo. Cześć.